Hej, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na ulubieńców niekosmetycznych miesiąca października. Strasznie ten czas leci. Mówiłam, to są we wrześniu, ale październik zupełnie zleciał mi tak. Nawet nie wiem, kiedy to się stało i zaraz po prostu będzie listopad, grudzień i yy, koniec roku, Sylwester. No i mamy rok dwa tysiące piętnasty z głowy. Przychodzę do Was z ulubieńcami niekosmetycznymi z bardzo prostego powodu. Po prostu w tym miesiącu nie wierzycie, ale nie kupiłam sobie praktycznie kompletnie nic z żadnej kolorówki. Pielęgnacja to właściwie podstawa, szampon do włosów i tak dalej, jakieś takie drobne rzeczy, ale nic takiego wow, super, po prostu, żebym Wam chciała to pokazać. Dlatego mam dla Was ulubieńców, będzie to sześć ulubieńców niekosmetycznych i tak jak widzicie w opisie na dole są to ulubieńcy z kategorii blogi, strony oraz kanały na YouTube, także zapraszam Was serdecznie. Pierwszym ulubieńcem będzie blog. Jest to blog dziewczyny, którą ja oglądałam już kilka lat temu, dwa lub trzy lata temu lub nawet jeszcze więcej. To jest blog Angeliki i blog ten nazywa się teraz Zatrzymując Czas. Zobaczcie sobie, nie wiem, czy ją znacie, czy nie. To jest dziewczyna, która teraz ma dziecko, w ogóle jestem w szoku, że, że ona urodziła niedawno córeczkę. To jest dziewczyna, która głównie zajmuje się, przedtem prowadziła bardziej blog o tematyce modowej, teraz prowadzi bardziej blog lifestyle'owy, ze względu na tego, że ma dziecko, to po prostu rozszerzyła jakby swój, swój zakres bloga też jakby o ten zakres. Pokazuje różne ubranka dziecięce, także dla przyszłych matek lub matek teraźniejszych naprawdę fajna sprawa. Pokazuje naprawdę śliczne rzeczy. Ona w ogóle ma blog utrzymany w takiej tematyce pastelowej. Ja ostatnio też mam jakiegoś świra na tym punkcie. Widzicie po moim nowym tle również jest pastelowe. Mam nadzieję, że przypadnie Wam do gustu i będzie się teraz przyjemnie mnie oglądało. I wracając, tak mówię, blog jest bardzo przyjemny w odbiorze, naprawdę pisze y, bardzo fajnie zdjęcia, mocno przyciągają wzrok, także jeśli takie blogi Was interesują, zapraszam Was serdecznie, link do blogu będzie w opisie oraz gdzieś pojawi się oczywiście na ekranie. Drugim ulubieńcem jest strona, którą ja w tym miesiącu przeglądałam namiętnie. To jest strona, która nazywa się Behance, nie wiem, czy ją znacie, czy nie, ale to jest y, właśnie strona dla ym, pasjonatów, powiedzmy, fotografii, grafiki i wszystkim, co z tym związane. Na tej stronie mamy różne portfolia, ja sobie tutaj właśnie w tym momencie mm, przeglądam na tablecie i to jest, mamy na przykład fotografię, grafikę, animację komputerową, kierownictwo artystyczne, marki, moda, projektowanie, projekty W W W i inne. I tu naprawdę macie bardzo ciekawe rzeczy. Jeśli interesuje się fotografią tak jak ja, to macie portfolio najróżniejszych fotografów, najróżniejszych grafików. Naprawdę bardzo fajna strona, zobaczcie sobie ją, jeśli interesujecie się właśnie tymi, tymi rzeczami. Naprawdę można się tak zainspirować, że po prostu masakra. Mega rzeczy, mega utalentowani ludzie, naprawdę świetna strona behance kropka net, zapraszam Was serdecznie. Czas na kanał na YouTubie i pierwszym z kanałów, który odkryłam właśnie niedawno, ale już go oglądam, mimo że filmów jest dosłownie tam kilka, to jest kanał faceta, który nazywa się Żeby się nie pomylić. Jay Alvarrez to jest facet, którego ja też obserwuję na Instagramie. On ma chyba około, nie wiem, kilka, dwa lub trzy miliony obserwatorów na Instagramie. Robi przepiękne zdjęcia, a filmy kręci mega. To nie są filmy o żadnej y, tematyce, nie wiem, lifestyle'owej, w sensie właściwie są o lifestyle'owej tematyce, ale nie ma tam żadnej narracji, wszystko jest po prostu ym, z muzyką. Ym. Zobaczcie sobie przepiękne filmy, yy, facet odwiedza takie miejsca, że po prostu głowa mała. Oglądając ten film myślę sobie, Boże, co ja robię, marnuję swoje życie, że ja tu jeszcze siedzę. Są naprawdę na świecie piękne miejsca, o których nawet nie mamy pojęcia i chcecie się przenieść troszkę właśnie w takie egzotyczne bardziej rejony. Zapraszam Was na jego kanał, jest naprawdę świetny. Również subskrybuję właśnie go na Instagramie, właściwie obserwuję na Instagramie i niedawno, niedawno subskrybuję go również na YouTubie. Zobaczcie sobie, naprawdę świetne. On kręci film razem ze swoją dziewczyną. Po prostu coś pięknego, naprawdę trzeba to zobaczyć. Drugą osobą, którą subskrybuję y, około dwóch miesięcy, to jest dziewczyna, która nazywa się Natalia ym, Pedersen. To jest dziewczyna, która jest niezwykle utalentowaną wizażystką. Ja obserwuję ją też na Instagramie i właściwie stamtąd trafiłam do niej na YouTube, ponieważ kanał właściwie otworzony dopiero niedawno. Yy, maluje przepięknie, ma taką fantazję, że naprawdę świetnie. Ona ma może mało takich makijaży tradycyjnych, bardziej ma takie makijaże ekstrawaganckie, z jakimś dodatkiem brokatów i różnych innych po prostu ym, ciekawych rzeczy. Zobaczcie sobie ją, Natascha Pedersen, yy, będziecie mieć linka na dole oraz tutaj gdzieś oczywiście na ekranie. Drugą osobą jest osoba, którą subskrybuję naprawdę już od bardzo dawna, ale ona zawsze jest moją ulubieńcą, choćby nie wiem, co się działo. To jest dziewczyna Amerykanka, która nazywa się Carli Bybel, jeśli dobrze mówię. Na pewno ją znacie. Przepiękna dziewczyna, naprawdę uwielbiam oglądać jej filmiki, uwielbiam oglądać jej tutoriale. Ona naprawdę ma na wysokim poziomie te filmy i naprawdę widzę, że oglądają, powiedzmy, nie może od początku, ale mm, wtedy, kiedy jakby te filmy nie były aż tak bardzo dobrej jakości, nie były aż tak po prostu świetne. Yy, widzę, jak ona robi postęp, jak niesamowicie teraz to wszystko wygląda, jak ona się zmienia. Jest naprawdę przepiękna dziewczyna, zobaczcie sobie ją, zobaczcie sobie również jej Instagram. Myślę, że większość z Was już ją zna. Zobaczcie sobie jej kanał oraz oczywiście Instagram, ponieważ wszyscy oni mają profil również na Instagramie. Także ona jest moim ulubieńcem ym, praktycznie rocznym, dwuletnim, trzyletnim. Ona zawsze jest u mnie na tak. Carli Bybel, zobaczcie sobie. I ostatnią osobą również jest to dziewczyna, która ma kanał na YouTubie. Jest to dziewczyna, która nazywa się Gigi, a właściwie Gigi Gorgeous. Ona jest Amerykanką. Co ciekawe, ona jest osobą transseksualną, czyli ona kiedyś była mężczyzną, teraz zmieniła płeć właśnie na kobietę. Powiem Wam tyle, że ja po prostu w życiu bym nie powiedziała, że to był facet. Przepiękna dziewczyna. Dziewczyna jest przepiękna, bardzo sympatyczna, ma fajne filmiki, naprawdę świetna. Poprawia po prostu humor, jeśli się ogląda i naprawdę wprowadza mega pozytywną atmosferę. Także Gigi, ym, tak jak powiedziałam wcześniej, również ma konto na Instagramie, także zobaczcie sobie ją również na Instagramie. Jest bardzo znana, ym, ostatnio wystąpiła również w teledysku, z tego co widziałam, y, Adama Lamberta, także zobaczcie sobie, obczajcie sobie Gigi, ponieważ naprawdę jest fajna i poprawia humor. Myślę, że jest mega pozytywna i kanał jest bardzo kolorowy, bardzo taki jaskrawy, bardzo dziewczyński. Także jeśli lubicie takie kanały i lubicie amerykański właśnie styl y, amerykańskich dziewczyn, które kręcą na YouTube, zobaczcie sobie również Gigi. Okej, tak prezentują się y, ulubieńcy października, to byli ulubieńcy niekosmetyczni. Mam nadzieję, że coś tam dla siebie wyhaczyliście, tak jak zawsze. Zapraszam Was oczywiście do subskrypcji mojego kanału, do obserwowania na Instagramie, Facebooku oraz blogu, który właściwie został reaktywowany w zeszłym tygodniu. Także zapraszam Was serdecznie, żegnam się z Wami i do zobaczenia. Pa! Trzymajcie się!